Start.
Siemano, widzowie, dzisiaj otwieramy Sonny Angel mojej koleżanki. Trochę już jest rozerwane, ale to nic. I najbardziej bym chciał tego. A ty, Iga?
Ja po prostu wszystkie, ale oprócz tego Lala. Oprócz.
Lala? No, Lala też mam, nie.
Ale tutaj, czekaj, jeszcze tutaj trzeba pokazać. O Boże. Secret są takie i normalne są takie. Dobra, daj, daj, daj. Muszę to pomasować.
Ja też chcę.
Okej, tak to wygląda, ale bardzo ładne opakowanie jest.
Daj.
Dobra, otwieraj. Dobra, widzowie pierwsi muszą to zobaczyć. Ja też nie będę patrzeć.
O nie, o nie, ja chyba wiem, co to jest. Na pewno to nie jest Kuromi. Dobra, następna rzecz.
Okej.
To dostaliśmy to też takie Kuromi, fajne. 35 zł. Podróba.
Tam, ale liczy się.
No, dobra, idzie tam. Pomadki darmowe dostaliśmy. Za 8 zł kosztują, ale my dostaliśmy za darmo.
Pokaż se.
Essa. Róbcie zakupy w naszym Chińczyku w Kluczborku. Nara.